Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego tak ważne jest, by być sobą? Odkryjmy razem, jak autentyczność może wpłynąć na nasze życie. Bycie sobą to jest odważne wyrażanie tego, kim naprawdę jesteśmy. Bez zakładania tych wszystkich masek, które narzuca nam społeczeństwo, bez próby sprostania oczekiwaniom naszych najbliższych. Kiedy jesteśmy autentyczne, budujemy wtedy prawdziwe relacje, zyskujemy wewnętrzny spokój i lepiej radzimy sobie też z wyzwaniami, które przynosi nam życie. Ja przez lata próbowałam się dostosować do oczekiwań innych. Dopiero gdy zrozumiałam, kim jestem, poczułam się naprawdę wolna. I Ty zacznij od zaakceptowania swoich unikalnych cech i wartości. Pamiętaj, że Twoja autentyczność jest Twoją siłą. I nie bój się pokazać światu, kim naprawdę jesteś. Twoja prawdziwa esencja jest tym, co czyni Cię wyjątkową. I nie próbuj naśladować kogoś innego. Przestań się ciągle porównywać z innymi. Doceń siebie taką, jaka jesteś teraz. A ja zapraszam Cię na bezpłatny webinar w temacie tworzenia życia zgodnego z Tobą, prawdziwą Tobą. Napisz w komentarzu webinar, a ja wyślę Ci szczegóły. Do zobaczenia.